Cześć wszystkim. Wszyscy wiemy, że pszczoły to są wzór pracowitości. Każdy wie, że pszczoły pracują ciężko cały sezon. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Jest połowa lipca, sobota, koło 16. Pogoda w miarę fajna. Proszę. Tak spędzamy czas. Na tarasie. Relaksik. I co chwila wpada nowa koleżanka z nektarem albo czymś innym do przekąszenia. I tak można spędzać całe wakacje. Proszę bardzo. A te? Te nie. Te są za młode. One jeszcze nie wiedzą, że tak można.